Yo, siemano, z tej strony Gimon, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft. Ale muszę to zbudować na moim kanale. Tak też w dzisiejszym odcinku, widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z tej wspaniałej serii. Tak też w dzisiejszym odcinku, widzowie, jak już wiecie po tytule oraz po miniaturce, dzisiaj budujemy sobie psa w Minecraft. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział wczorajszego filmu, gdzie budowaliśmy kota, to zapraszam serdecznie, link właśnie do wczorajszego odcinka jest w opisie tego filmu. No więc widzowie, myślę, że możemy zacząć <clears throat> od wzięcia bloków, ale zanim to proszę Was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 900 subskrypcji, widzowie. Tak jest, jesteśmy już coraz bliżej, jak ja to nagrywam, mamy aktualnie 888 subskrypcji, z tego co kojarzę, sprawdzałem chwilę temu, ale teraz uaktualnię i tak mamy 888, czyli 888 subskrypcji, naprawdę sporo i za niedługo już myślę, że serio do końca tygodnia, do końca miesiąca myślę, że na pewno już będzie 900. Przypominam tylko jeszcze, że filmy na tym kanale są codziennie o godzinie 12:10. No i już bez dłuższego przedłużania lecimy z odcineczkiem. Więc to, zacznijmy może od wzięcia bloków. A no tak, jeszcze tutaj wam powiem, że przygotowałem sobie tutaj psa lub wilka, kto jak woli to powiedzieć, ale ja dzisiaj buduję psa i jakoś nim może będziemy inspirowali, może nie. Zobaczymy, szczerze mówiąc, zobaczymy. Okej, zacznijmy od wzięcia bloków. Chciałbym, żeby on był... żeby ten pies był mniej więcej coś tego typu jak kot, tylko trochę inaczej. Pokażę wam po prostu, o co mi chodzi. Spróbujemy jakoś tutaj, wiecie, poeksperymentować, tak jak ja to zawsze nazywam. I jakoś to tutaj zrobimy. 1, 2, 3, 4, 5, a to tutaj tak zrobimy. Aha, okej. No i tak jak mówię, jakoś to widzę tutaj będzie. No więc co, myślę, że filmik wam się może spodobać. No i co, myślę, że naprawdę fajnie jest tutaj, jak ja nagrywam te daily. No tutaj już dość długo trwa tutaj, długo trwa, nie no ile? Z 2 tygodnie już może trwa te daily z tej serii nowej. W sumie to nowej starej, bo też była wcześniej na moim kanale, ale po prostu nie było jej aż tak dużo. Była raz w tygodniu, a postanowiłem, że po prostu pora na coś nowszego, na coś lepszego. No więc tak się to tutaj potoczyło. Dobrze, jeżeli wy właśnie widzę, właśnie, jeżeli macie jakieś propozycje odnośnie tego, co ja bym mógł zbudować w kolejnej właśnie, nie wiem, serii, w kolejnym odcinku lub coś w tym stylu, to możecie napisać na mojego Discorda. Tutaj macie właśnie na ekranie napisane, jak tutaj się nazywam. Możecie tam na PV pisać swoje propozycje odnośnie budowli. Nie gwarantuję, że wam odpiszę, ale na pewno może przeczytam. W sensie może nie na pewno, ale będę wybierał te najciekawsze z Discorda. Dobrze, więc co, myślę, że możemy, tak jak tutaj już mówię, brać się dalej tutaj do zabudowania. I teraz tak, zacznijmy może od tych jego łap, od tych jego tych. Kończyn. I teraz tak. Jakbyśmy to mogli w fajny sposób zbudować? Ja mam taki pomysł, że tak jak mówię, on byłby no mniej więcej na bazie tego kota, ale wiecie, o co chodzi, że po prostu mniej więcej będzie to samo, tylko że inaczej. Dobra, nie wiem, jak to wytłumaczyć. No zobaczycie. Zobaczycie, to jest Grey Wool, to, lay. Light. Want, ok. Odtąd dotąd, set, light, grey wool. I okej, jak to wygląda? Dobra. No i taki mały piesek, mniej więcej. Taki mam w sumie plan. A jak wyjdzie, to zobaczymy, bo nie wiem. Aha. Stój! Zaczekaj! Wybacz, że przerywam ci w oglądaniu tego odcinka, ale musisz coś wiedzieć. Jeżeli wbijemy 890 subskrypcji do końca tego tygodnia, to zmieniam moje profilowe na moim kanale na YouTubie na tego oto właśnie kota. No zobacz, widzu, jakby to wyglądało, jakby właśnie ten kot, twarz tego kota tak o wyglądała na moim profilowym mojego kanału. Wyobraź sobie. Więc proszę Ciebie, mój drogi widzu, właśnie teraz, jeżeli zostawisz teraz tego suba, to wtedy będzie ten kot na profilowym mojego kanału na YouTubie. Mało Ci tego? Słuchaj, jeżeli wbijemy 10 lajków pod filmem, gdzie budowałem tego kurczaka, właśnie pod tym filmem, to zmieniam również baner mojego kanału na tego oto kurczaka. Zobacz, jak on by wyglądał. No drogi widzu, no proszę, zostaw tego lajka pod tamtym filmem, pod tym też przy okazji oraz suba, czym prędzej. I wracamy już z odcinkiem. Okej. Okej, ja bym tutaj to w sumie jeszcze bliżej zrobił. Bo to jest w sumie, to jest za daleko od siebie, szczerze mówiąc. To jest po prostu za daleko od siebie. I to tutaj zupełnie nie pasuje. Więc dlatego muszę tutaj te łapy, te gesty przybliżyć. I po prostu zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Ok, set 0. Oraz tutaj jeszcze set 0. O, na przykład to już tutaj lepiej myślę, że wygląda. Ok, teraz tak. Moglibyśmy teraz na przykład się zająć właśnie jego grzbietem. W jaki sposób ja bym mógł to zbudować? Myślę, że jeżeli bym to takie podwyższenie lekko zrobił, to byłoby naprawdę spoko. Tak mi się przynajmniej wydaje, że popatrzcie, że coś takiego odtąd dotąd. Tylko czy to nie wygląda jak schody? Czy to nie wygląda jak schody? <laughs> Dobra, nieważne. Dobra, a tutaj bym może w sumie jeszcze dobudował Coś takiego. No kurde, nie potrafię tej budowli <laughs> budować. Ja ci kręcę, nie no. Dobra, teraz tak. Zrobimy sobie coś takiego. O, i to naprawdę już tutaj spoko wygląda trochę. Okej, teraz tak. Bierzmy się może za ogon. Tak, tylko mała inspiracja. Cześć. Taka mała inspiracja, okej. Taka maluteńka inspiracja. Maluteńka, maluteńka. Ajajaj, ajajaj. Ciach. I ciach. Wygląda jak kot. <laughs> I czy może tak bym to <laughs> Naprawdę widziałem, jak wiewiórka wyglądało. O, wiewiórka mogę zbudować w kolejnym odcinku. Zobaczymy, zobaczymy, może. Dobra, to wygląda jak kot. Chociaż w sumie to nie wiem. Dobra, nie. Jest git w sumie, jest git. Okej, teraz tak. Zajmijmy się może jego głową. Teraz tak, jest kartek 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6. Tylko, czyli że to musi jakoś tak wyglądać. Okej, takie wzniesienie byśmy zrobili. I tutaj byśmy zaczęli budować jego głowę. Popatrzcie, takie coś. O, i w tym miejscu tak by to wyglądało. Czekaj, 1, 2, 3, 4, 5. To jest 6. Okej, okej. Idzie ta budowla naprawdę w dobrym kierunku. Bo tutaj, tak jak mówię, warto eksperymentować zawsze z budowlami. Pamiętajcie, jak coś, nie wiem, cokolwiek budujecie, choćby, nie wiem, coś najmniejszego, to warto eksperymentować. 2, 3, 4, 5, 6. Warto eksperymentować, aby po prostu, wiecie, coś fajnego tutaj powstało, żeby coś fajnego się stworzyło, wiecie, o co chodzi. Okej, teraz tak, tutaj tylko jak to wygląda. Aha, aha, aha. Okej, terakota. Możemy wziąć sobie terakotę i coś takiego. Czemu to wygląda jak kot? <laughs> No, czy ja naprawdę buduję kolejnego kota? Nie tym razem, widzowie, nie tym razem. Jakby coś takiego. O. I ta przód już tutaj o tyle fajnie wygląda, że jakiś tam ma tutaj kształt. O. Idziemy w dobrym kierunku. Albo w sumie to jest ok. Mam pomysł. Tak to zrobimy. O. Dobra, dobra, to jest git, szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc, to jest git. Abym dał tutaj te oczy na dół.
No, nie, no nieźle, źle. Okej, teraz tak. Ja bym mu troszkę tą głowę powiększył, szczerze mówiąc. Aby to po prostu, żeby te oczy, wiecie, takie, żeby to nie wyglądało tak, że są oczy i tu się kończy głowa, nie? To jest takie, zawsze takie, to mnie tak denerwuje, że jak ktoś coś buduje, nie? Tu są oczy i tu już jest koniec głowy, serio. Ja muszę mieć, nie wiem, tak dziwnie to wygląda, szczerze. Tak dziwnie to wygląda, a taka większa głowa też tutaj będzie lepiej, szczerze mówiąc, wyglądała. No i myślę, że naprawdę to będzie coś fajnego, coś fajnego. <laughs> Okej, teraz musimy tutaj troszkę w górę to dać jeszcze. Czy żeby coś takiego... <laughs> Nie, ej, chwila, nie, nie chciałem tego, nie! Co ja zrobiłem? Co? Ja co? <laughs> Ej! <laughs> Ej, zostawmy to tak. Wiecie co chodzi, to jest tak jak ten, jakby on robił, jakby taki zdziwiony. <laughs> No nie no. Czemu? A nie no. Fajnie to wygląda. <laughs> No dobra, zróbmy to normalnie. Okej, teraz tak. Takie coś. I na przykład dodajmy tutaj uszy. Tylko że właśnie psem jakby ja bym je zrobił tak bardziej na bok, że wiecie co chodzi. Co to jest? Ja cię kręcę. Ja cię kręcę, co to jest? Ej, nie, ej, dobra. Czekajcie. To trzeba jakoś tak poeksperymentować. Okej. Okej, okej. Dobra. Wygląda jak renifer. <laughs> No to sobie, ej, renifer. Ej, renifera było fajnie sprzedać w sumie. Dobra, może, ej, chociaż. Ej, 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 ej. A takie uszy? O! O, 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 o. I to już tutaj powoli zaczyna spoko wyglądać, szczerze. Tak jak mówię, widzicie, warto eksperymentować, warto eksperymentować. No naprawdę, popatrzcie. Fajnie to wygląda. Czy to... Czekaj, jak to wygląda? To wygląda jak jakaś wiewiórka? <laughs> No, dobra, nie, usuńmy to. A coś takiego jest serio git, fajne. No jest git, podoba mi się. Podoba mi się, może być, może być. Możemy tak to zostawić, myślę. Myślę, że tak to możemy zostawić. Nie no, jest git, jest git. Okej, następnie. Jakbyśmy mogli tutaj trochę udekorować jakoś w jakikolwiek sposób. O, głowę. Głowę możemy właśnie tak udekorować. O, no i fajnie wyszedł, patrzcie. Ładnie to w miarę wygląda. Tylko czegoś mi tutaj brakuje, szczerze. Może przez ten ogon.
Nie wiem, jakieś takie... O, takie zakończenie damy. O, no proszę widzowie, no proszę, popatrzcie. Ej, dobra, fajnie to wygląda. Dobra widzowie, nie wiem, to ja myślę, że chyba to już jest tyle w tym filmie, no nie wiem, w sensie, nie wiem co, albo wiem, a jeszcze dobudujemy tutaj jedną rzecz. Weźmy sobie beton i dobudujemy tutaj kość, taka, wiecie, taka mini kość. Tak. Czekajcie, ja się tylko muszę zastanowić, jak się buduje kość. Coś, ja wiem jak mniej więcej, tylko... Kurczę. Ja bym to zrobił może tak. O, no taka najprostsza kość, myślę. Taka kość myślę, że byłaby fajna, tylko to nie wygląda jak kość. O! O! O, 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 o. No nie, to tak nie jest kość. Jakby tutaj zbudować kość? Jakbyście wy zbudowali kość? Ja nie mam pojęcia, jak tutaj kość zbudować. Tak. O. No nie, dobra, zbudujmy po prostu budę. Dobra, to będzie buda. To będzie buda. <laughs> To wygląda jak Among Us. <laughs> Dobra, ten pies jest dziwny, bo to jest Among Us. Dobra, nieważne. Widzowie, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 900 subskrypcji. Pamiętajcie, że filmy na tym kanale są codziennie o godzinie 12:10. Tak jak mówię, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 900 subskrypcji. No i co, tak się prezentuje nasza dzisiejsza budowla. Zachęcam do subskrybowania. Do zobaczenia, cześć, na razie, pozdro! Adios, amigos, niech wam sprzyja dobry los. Nara!